Siema, jestem Wenonex, w dzisiejszym odcinku zagramy sobie w Minecraft, ale na jednym bloku. To jest oczywiście mapka mojego kolegi. U niego wszystko macie na jego kanale. Niestety wam nie mogę wysłać linka do tego filmu ani do jego kanału, no bo coś się stało, że nie mogę linka skopiować. Więc oczywiście będzie nasza siedziba. A on mi, ten chłop to ogólnie było jego. Nie? No i patrz. Patrzcie, nie? Dorzucę tym jajuszkiem. Może się kurak wy... Nie, poza mapę wypadło. Chciałem mu w chatę wrzucić mojemu koledze, bo mi oczywiście oddał tą chatę. To była pierwsza chata, w której my wszyscy mieszkaliśmy. Oczywiście złote jabłuszko było. Też fajowsko. A my się dzisiaj oczywiście, to będzie taki króciutki odcinek, bo my się chcemy zająć w dzisiejszym odcinku tą naszą bazę, co wam pokazałam, bo w niej nic nie ma, nie? A my to musimy oczywiście zmienić. Bo mój kolega prosił właśnie o to, żeby... Bo on zrobił tą siedzibę. To będzie nasza wspólna wszystkich siedziba. No i tutaj tak widzicie, tak ciemno i ponuro tu jest. Więc musimy tu zrobić tak, żeby tu było trochę mniej ponuro w środku. Wszędzie prawie są... Tu miał być koblarka, ale kolega wziął wiadro z wodą i wiadro z lawą, więc koblarki dzisiaj nie zrobimy. Chyba że będzie jakiś cud i mi dadzą ten. No wiecie co, to co mi zabrał. Teraz jest, będzie to jest jedynie potrzebne. Poczekajcie, ja coś tu zrobię. Dobra, już tu jesteśmy. Jesteśmy już, jak widzicie, z powrotem. Teraz sobie udekorujemy tak na razie malutko rzeczy, bo nie mamy tu zbyt dużo rozbudowane. Co? Jak to dziwnie wygląda. Aha, tu jest nietoperz. No to wylatuj stąd, bo my tu ciebie nie chcemy. Cyk do pogaduszek. Każdy może sobie z każdym pogadać. Żeby nie było tak nudno. Jeszcze oczywiście zaraz zrobimy trochę więcej tego. On tu powiedział, że jeszcze swoich widzów będzie zapraszać. Oni też tu będą grali, tylko czasami on nie zawsze pozwala wszystkim. On tam będzie losować, kto będzie mógł grać na tym serwerze. Ogólnie my gramy tu w trzy osoby zawsze. Teraz on mi po prostu pozwolił tutaj coś tam porobić. Ale ja mu nie mówiłem oczywiście, że ja chcę mu zrobić taką niespodziankę z tym, że udekorujemy to wszystko, nie? Bo chcę mu po prostu taką niespodziankę zrobić, że chłop się nie spodziewa. Taka mini niespodzianka. Już stoliki do każdego powinny być, więc... Aha, ja już tu nie mam. Nie mam już tego drewna. Teraz tak ja mam słabiutko tu z drewnem my tu mamy.
Ej, chłopie, masz tu ktoś jakieś drewno? Żeby się nie obrazili, że ja komuś tu drewno zabrałem. Nikt nie ma tu drewna, na serio? To jak ja mam to zrobić, tą niespodziankę? No halo, ja nawet nie mam tego, no wiecie, tego drewna. Za dużo, no. Przecież wcześniej miałem więcej tego drewna, no. Co się dzieje? Co za oszuści. Nie mamy teraz drewna żadnego. Chyba że ktoś zużył to drewno. Na pewno no tą miała być taka posiadóweczka tam. No to na pewno na to ktoś to zużył. Ktoś to musiał na to Ile drewna na to jest zużyte? Chyba idę podmienić bloki. No bo ja to zamienię jak za schody. Kurde, za schody jak. Podbierzemy dwa bloki, ale to i tak będzie za mało. Przecież my tu potrzebujemy więcej. U nas z drewnem jest nas naprawdę słabo. Jak to odwrócimy na drugą stronę, tymi schodkami tak zrobimy. No i będzie wyglądało tak jak wcześniej. Cyk, dobra. Tak, to schodami to będzie, jak to fajnie wygląda nawet. Tak nawet to wygląda. Tylko nawet jeszcze tu pochodni nie ma, to będę musiał wziąć. Oczywiście wszystko do mojej chatki. Bo oni tam zbyt to nie są rozbudowani, bo niedawno co zrobiliśmy nowe domy i pewno dlatego nie mamy drewna, bo domy robiliśmy. Na ostro robiłem z kolegą dom. Domy. To nie ten kolega, drugi. To on tu po prostu nie mógł nic nam tu pomóc. To było trochę słabiutkie. Tutaj może zostawię miejsce i tu zrobię cyk. Myślę, że spoko. Okej, są stoliczki. Dwa patyczki mamy jeszcze. Dobra, ci dorzucę do mojego domu jajo. Nie, poza dom. Nie, spadłem z trzecim levelem. <laughs> Nie, nie, ty pewne razy spadam z dwoma patykami, przecież to jest bardzo potrzebne, no. Na pochodnie. Nie wierzę. Mam tu jakąś pochodnię. Nie, jak ja nie będę miała pochodnie, to się chyba wkurzę, nie? Nie gadaj, że tu pochodni nie mam. Żadnego drewna nawet. Myślałem, że to będzie taki króciutki odcinek. No tu kilof jakiś. Utknąłem w miejscu. Już nie polecimy dalej z rozwojem tej wyspy.
Nie no, po prostu nie polecimy, chyba że jakieś drewno nam się trafi. Muszę łapką to rozwalać, no. Głupi kaktus, no. Będziemy teraz stali z tym rozwojem na tej wyspie, nie? Stali z rozwojem na wyspie. Ja myślałem, że kilof mam. Może jestem taki ślepy. I gdzieś go zapodziałem. Ale tutaj... Ile tych kur tutaj jest? Aż 4 jajka zniosły. Pobombarduję na przykład ten domek. Bum. Nie no, ja tu będę strzelać w ten wyżej. Kurak się wyzrespił. Pyk, pyk, dobra. Cyk, cyk, dobra, jest, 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 jest. Wkładam rzeczy do mojego domku. No co, my tu będziemy teraz stali z tym rozwojem na tej wyspie? Się już nie rozwiniemy bez drewna. Chyba że tu jakaś ratownicza kłoda spadnie. Nie no, please, jakaś ratownicza kłoda. No, kuro! Wkurzasz mnie już. No my tu staniemy w rozwoju, nic nie bardziej się nie rozwiniemy. Nie no, ja zaraz wszystkie te kuraki stąd pozabijam. Jeden po drugim z jaja dostanie. Jak zrobicie pełno jaj. Zniesiecie. Każdy w łeb. Drewno by mnie teraz uratowało, nie? Nawet to najbrzydsze drewno świata. W Minecrafcie oczywiście. No lazuryt, lazuryt. Ja mam dużo, więc mi go tak nie jest szkoda. Na początku, kiedy to zaczynaliśmy tę serię, to my byliśmy w ogóle bez kilofa. Żadnego nie mieliśmy nic. Żadnego drewna, więc nam złota było szkoda. To znaczy nie złota, tylko tego kamienia. Że my go łapką musieliśmy rozwalać wszyscy. Trzech. No weźcie, dajcie mi już. No weź, no co to ma być? Jakby nie mogli mi drewna dać, no. Złodzieje, mam teraz to jajem rozwalać. No szkoda, że kurak nie wypadł. Co za nie wypał z tej wyspy, no co to ma być? My na początku myśleliśmy, że będziemy cały czas lecieć w rozwoju, ale przez tego chłopa nie wiem, kto to w ogóle zrobił. Nie wiem, który to coś zrobił, więc możemy teraz mu tylko podziękować. Chyba, że może nie utknęliśmy. Coś tu muszę okraść. Może jednak nie utkniemy, jak to wezmę dobrze. Jak to dobrze po tym pomyślałem. Jak ja bym teraz z tym spadł. Na razie tu piaskiem zrobimy. Naprawdę, kto wpadł na taki pomysł? O, będzie tu stał. No, idealny pomysł, nie? Jakbym teraz spadł z tego, to bym się tak wkurzył. Z drewnem u nas jest tak słabo.
Chyba u nikogo jeszcze. Nie, u nikogo jeszcze nie widziałem ten. Żeby ktoś tak stanął, tak mocno w miejscu stanął, nie? Więc tylko drewno nas może uratować. No, kurde, nie chcę tego rozwalać, no. To jest oznaczenie. Tam jest piasek pod spodem, a to spoko. Zobaczcie, tak robić. No dobra, teraz tylko piasek nas może uratować, nie? Będzie piasek, tylko ten drewno. Skrzynia. Spawner, a co to jest? Szkieleta, czemu my spawner dostaliśmy w ogóle? A może jak to będzie spawner? To na pewno nie potwora, tylko czegoś innego. Skoro mi wyleciało. Nie no, spoko, że spawner wyleciał. Naprawdę spoko, nie? A to mu tu zrobimy taką niespodzianeczkę. Weźmiemy to jedyne łóżko. I to oczywiście szkielet. Wiem, szkieleta zrobimy tak szkieletowi, że on będzie tutaj. Nie ma go? A dobra, dobrze, że się nie zrespi. Dobra. Zbieramy spoko skrzyneczkę, naprawdę z tym do spawnienia. Przecież to jest idealne. I TNT nawet się tu respi. No lazuryt może być. Dobrze, że mi się ani razu na tej mapce nam się nie zrespił Creeper. Naprawdę. Nie wiem, czemu go to jest przyczyna, ale ani razu na serio się Creeper tu nie zrespił. Bo Creeper to była dupa specjalnie od razu na start to była nasza pierwsza siedziba. Teraz już mamy tu siedzimy wspólną, każdy ma swój dom. Kuraku mi nie bij, ty głupi kaktusie. Redstone, wszystko tu tak ładnie powykopiemy. Mi tam tego kilofa nie szkoda, bo mam pełno żelaza, dobre złoto. Złoty kilof też mogę czasami nawet zrobić, kiedy będę tylko chciała. Na razie nie chcę. Na razie mi się nie chce tak tego kilofa robić, bo one się szybko rozwalają, a nie mamy na przykład jakichś dobrych rzeczy, które się ciężko psuje, ale na serio. Ja tak gadam i zanudzam, a tu żadnego drewna nie ma, nie? To już 13 minut trwa ten odcinek. To jest 13-minutowy odcinek bez drewna. Emeraldy, ale to jest żelazna klata jest, ale ja nie chcę tego. No ja chcę drewno jakieś. Szkoda, że nie ma takiego czegoś w Minecrafcie jak odcrafting. To był koks odcraftingowanie. Taki crafting, który odcraftuje wszystko. Bo tych skrzyń my już nie potrzebujemy zbytnio. Mam pełno skrzyń, mamy, ale wcale nie zapełnionych nawet. No na przykład, dajmy na przykład mój dom. Skrzynia prawie pusta. Tu jest też pusta już. Tutaj nawet nie jest do połowy. No może jest trochę zagracony tymi śmieciami, ale No przepraszam bardzo, co to jest? A, nawet kamienną płytkę naciskową dostaliśmy. Wungiel oczywiście wkładam do tego najpierw sztabka złota. Ja miałem wungiel. Przepiękny. Superancki. A możemy zrobić podajnik? Nie wiem, co z tym podajnikiem zrobimy. Mamy płytkę, naciskam. Ktoś tu będzie chciał wejść, to dostanie niespodziankę. Jeden piasek. Idealnie będzie miał zasyfione wszystko przy każdym wejściu. Dobra. Nie, no czemu ja tam zrzucam? Dawaj mi ten tu podajnik. To taka niespodzianka dla tego gościa poczeka. Zaczekam na niego z taką oto niespodzianką. Nie, no bo tu ja sobie przecież zepsuję. Nie jest żelazem. Chłopie, żelazo. Co jest bardzo cenne, no. U nas już trochę na tej wyspie trochę mniej cenne, ale też jest coś cenne. Za każdym razem, jak ktoś tu będzie chciał przyjść, to dostanie syf. Syf do tego podajnika wrzucę. No i tyle będzie z tego. To nie jest podajnik, tylko syfodajnik. Czyli on podaje syfy. Może tu syfy mi podawać jakieś. No, albo otwierać drzwi. No dobra, nie będę taki cham, żeby syfy im dawać. To teraz po co ja wtedy zrobiłem to, ten podajnik? Jak miał jakieś zwierzątko i tam spawnił. Okej. Nie wiem, my się możemy zabrać chyba za budowywanie. Na przykład piaskiem albo nie piaskiem. Dobra, ale to będzie tak zostało. Tak się teraz z tym tu zajmiemy. Ja bo to mi tam nie szkoda zbytnio tej pochodni. No bo my już tu mamy i tak wiele oświetlone. No na serio, już się mogę za to zabrać. Przy okazji możecie napisać w komentarzu jajko, a ja wam przypnę serduszko. No bo tutaj kury są. Więc idealnie to do napisania jak znalazł, nie? To trzeba napisać jak znalazł. Jajuszko. I tutaj też tak zrobimy. Mamy mega dużo tego wszystkiego tutaj. Więc pora to troszeczkę, nie no, powykorzystać. Ja sobie tu powykorzystam troszeczkę. Kurde, trochę szkoda mi to tak niszczyć. Pochodnie muszę akurat wziąć.
Ale pełno tych roślinek tutaj będzie musiało ucierpieć. Tylko jak na razie jeszcze tego nie będę tak zbytnio robić. Dopóki urosną te z tego, te sengaple. Nie wiem, co to jest. Jak to może się tak w ogóle, skąd to się tak nazywa? Nie no, niech ktoś mi też napisze w komentarzu, skąd się wziął pomysł, żeby to się tak nazywało. Bo dość dziwna ta nazwa. Dziwna, ale może być i tak to nic nie przeszkadza, jaka to jest nazwa. Tutaj będzie obudowane. Nawet na samym starcie, kiedy my tu zaczynaliśmy grać, to wtedy drewno było dla nas cenne, a my mieliśmy bardzo dużo. Drewno było specjalną obroną antykryzysową, nie? Drewno to jest obrona antykryzysowa. No kurak, odsuń się. Nie no. Mam też jeszcze coś? Dobra, mam tu parę syfów. Z chęcią wyrzucę z siebie. No nie, ale nie tutaj oczywiście, nie? No ja bym może chciał gdzieś indziej ten syf postawić. Nie mogę trafić przez tą głupią skrzynkę, to ją rozwalę i potem ją z powrotem położę. Myślę, że to będzie dobry pomysł. Dobra, tutaj tej skrzynki nie ma, nie? Jakby co, to nikt tej skrzynki tu nie widział. Dobra, już to nawet rudą żelaza zrobię, żeby to już ładnie jakoś wyglądało. Dobra, rozwalam już to. Teraz już mi tego nie jest szkoda przez chwilę. Piasek ile redstone tak nie za bardzo. Myślę, że jest okej, piasek tam, żeby sobie zamurować. Cyk, cyk. Jest piękny, nieobudowane wszystko. Tylko tutaj tak jeszcze. A nie, dobra. Tu po prostu psuję troszeczkę ta dziura, gdzie było to. Okej, ładnie pochodnie sobie postawię tutaj jedną. Nie będę już teraz tak szaleć z pochodniami, bo my mamy mało tych pochodni. Więc tak nie poszalejemy sobie. Tak troszeczkę sobie nie zaszaleję. Biała wełna myślę, że też będzie spoko. Spoko opcja taka, nie? Jeszcze tu wszędzie drzwi. Nie, drzwi nie.